Dlatego nazywa się to tajnym przeszukaniem. Wchodzą, przeglądają wasze dokumenty, komputer, mogą też założyć aparaturę podsłuchową albo mikrokamery, a jeżeli chcą was zniszczyć, to mogą też coś podrzucić. Mogą to być narkotyki, może to być wgranie coś do waszego komputera, na przykład zdjęcia pedofilskie. Następnego dnia przyjdzie policja, zabierze ten komputer, znajdzie te zdjęcia i jesteście załatwieni do końca życia, kończycie swoje życie jako pedofile. ABW robiło takie rzeczy wielokrotnie, przestępcze rzeczy. Proszę Państwa, może się Państwu wydać to dziwne albo wręcz nierealne. Przecież macie świetne zamki, macie czujnych sąsiadów, inne zabezpieczenia. Jak to się dzieje? Jak takie rzeczy mogą się dziać? Mogą się dziać. Jest w Niemczech, w Hamburgu taka firma Wendt, która monitoruje cały rynek światowy zamków, rozmaitych sejfów, samochodów nie do otwarcia. Jeżeli się coś takiego gdzieś pojawia, ściągają to do siebie, do Hamburga, rozbierają na czynniki pierwsze, tak długo ćwiczą, aż się nauczą otwierać to w kilkanaście sekund, a potem uczą oficerów zaprzyjaźnionych służb specjalnych, brytyjskich, amerykańskich, także kluczników z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Innymi słowy, klucznicy z ABW otworzą każdy zamek w kilkanaście sekund. Nie ma takiego zamka, którego nie otworzą. Może się Państwu wydać to irracjonalne, bo przecież w każdej chwili może ktoś wrócić do takiego domu. Sąsiad może zwrócić uwagę, macie może krewnych, którzy mogą przyjść. Jednym słowem, co z tego, że wejdą do waszego mieszkania, ryzyko dekonspiracji jest olbrzymie. To się tak nie dzieje. W Polsce robi się kilkaset tajnych przeszukań rocznie i nie było nigdy ani jednej wpadki. Dlaczego? Dlatego, że robi się to profesjonalnie. Na początku bardzo długo słucha się takiego figuranta, do którego chce się wejść. Czyli poznaje się jego rozkład dnia, plan dnia, sprawdza się, czy jest blisko domu, czy daleko. I wtedy, kiedy jest najbardziej dogodny moment, kiedy właściciel mieszkania i jego bliscy są daleko od tego mieszkania, wtedy robi się takie tajne przeszukanie, ale niczego nie zostawia się przypadkowi, bo nawet w takiej sytuacji, gdy właściciele są daleko, to i tak wszystkie potencjalne osoby, które mogłyby do tego mieszkania przyjść, krewnych, bliższych, dalszych, obejmuje się obserwacją. W momencie tajnego przeszukania kilkudziesięciu funkcjonariuszy ABW zajmuje się obserwacją takich osób. I jeżeli choćby jedna z nich wymknie się kontroli, to wtedy następuje przekazanie informacji do centrum monitorującego tajne przeszukanie i następnie uruchamiany jest drugi pierścień obserwacyjny. Ten drugi pierścień ma za zadanie zatrzymać państwa w jakikolwiek bądź sposób. Może to być sztuczna bójka. Naprzeciwko będzie szło dwóch mężczyzn udających pijanych, potrącą państwa ramienie, wywołają bójkę. Jeżeli jedziecie samochodem i nie ma innego wyjścia, to zrobią sztuczną stłuczkę. Jeżeli jakimś cudem przejdziecie ten drugi pierścień obserwacyjny, jest trzeci pierścień.
To już nikt nie bawi się w jakieś konspirowanie. Tutaj podchodzą do was, zakładają kajdanki na ręce, mówią, że jesteście zatrzymani na progu waszego domu, odwożą na komendę policji, tam po 3 godzinach was wypuszczają, przepraszają, mówią, że nastąpiła pomyłka. Jednym słowem, nie ma takiej możliwości, by w momencie, gdy ktoś ma w mieszkaniu funkcjonariusza ABW, w mieszkaniu, w hotelu czy w biurze i było tajne przeszukanie, by ten ktoś wszedł do tego mieszkania, biura czy hotelu. To się nie ma prawa zdarzyć i nigdy nie zdarzyło. Tomek Budzyński wiedział o tym, jak działa jego firma. Wiedział o tym, że jeżeli postawi się swojej firmie, to konsekwencje mogą być straszne. Wyobraźcie sobie Państwo sytuację, w której macie taką perspektywę. Z jednej strony luksusowe życie, a z drugiej zadarcie z ludźmi, którzy działają takimi metodami, brudnymi, nie fair, całkowicie przestępczymi, a jednocześnie reprezentują państwo. Wyobraźcie sobie, że macie taką perspektywę. Co kto by wybrał? Niech każdy odpowie w swoim sumieniu. Tomek Budzyński odmówił wzięcia udziału w tej operacji. Podjął ryzyko pozostania porządnym człowiekiem. Był wtedy już po tej jasnej stronie mocy. To był początek jego kłopotów i moich kłopotów, a jego kłopoty oczywiście urosły do entej potęgi w momencie, gdy ja napisałem ten nieszczęsny list. Proszę Państwa, <clears throat> wszystko to zeznał w toku postępowania sądowego i dodał, że udział w tej operacji nazwanej przez media aferą marszałkową wziął nie tylko pułkownik Jacek Mąka, zastępca szefa ABW, ale także Krzysztof Bondaryk, szef ABW. Wszystko za pełną zgodą i porozumieniem premiera Donalda Tuska. Proszę Państwa, jak nazwać taki układ, w którym z jednej strony działa prezydent Bronisław Komorowski, bo przecież o tym, że jego rola w aferze marszałkowej była kluczowa, o tym, że rola jego kolegów z WSI, takich jak pułkownik Leszek Tobiasz, była kluczowa, ja wiedziałem dawno temu. A z drugiej strony działają w tej samej sprawie tacy ludzie jak Krzysztof Bondaryk, szef ABW, jego zastępca Jacek Mąka, a wszystko to dzieje się za zgodą i przy pełnej wiedzy premiera Polski Donalda Tuska. Z jednej strony, proszę Państwa, jakby do jednej bramki działa taki konglomerat przestępczy, w którym występuje urzędujący prezydent, urzędujący premier, urzędujący szef ABW, urzędujący jego zastępca. Proszę Państwa, i jeszcze do tego oficerowie WSI. Jak nazwać inaczej taki konglomerat postaci, jeżeli nie mafia państwowa? To jest mafia państwowa. Trudno nazwać to inaczej. Dlatego ja wierzę w to głęboko, chcę w to wierzyć, że czas działań takich ludzi dobiega końca. Ja rozumiem, jak bardzo trudno takich ludzi postawić przed sądem, bo przecież widzę te działania na zewnątrz naszego państwa, widzę, <clears throat> jak to wszystko wygląda, widzę, jakie to jest trudne, ale jeżeli nie teraz, to kiedy? Cały czas mam wielką nadzieję, że będziemy wreszcie normalnym państwem, w którym nie ma świętych krów i wszyscy są równi, a nie jak u Orwella, że są równi i równiejsi. Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak działa mafia państwowa, czym była w rzeczywistości, jak działało ABW, jak działały służby specjalne w Polsce, Tomek Budzyński jest tak naprawdę głównym autorem książki pod tytułem Oficer. Nie ma jego nazwiska na okładce, bo on nie chciał. Ale zgodził się, bym przedstawiał go jako cichego współautora. To jest tak naprawdę jego książka. Trzeba było wielkiej odwagi, trzeba było rzeczywiście spojrzeć śmierci w oczy, dojść do jakiejś granicy strachu, po której się spokój zaczyna, żeby napisać taką książkę. Ja tą książkę przeredagowałem, napisałem na nowo, tak żeby była bardziej dla Państwa dostępna. Natomiast to jest cała wiedza. Jeżeli Państwo chcecie wiedzieć, jak się w Polsce werbuje sędziów, prokuratorów, dziennikarzy, są ustawowe zapisy, które nie pozwalają werbować dziennikarzy, sędziów czy prokuratorów. Nie pozwalają, jest zakaz, to jest przestępstwo. Służby specjalne nie mają prawa zwerbować sędziego, prokuratora czy dziennikarza. Życie, przepisy przepisami, a życie życiem. Werbuje się ich nagminnie, na pęczki. A potem się Państwo możecie dziwić, dlaczego zapadają takie wyroki sądowe, a nie inne. Dlaczego prokuratorzy od tak, z powietrza, z kapelusza oskarżają ludzi nie wiadomo dlaczego. Dlaczego dziennikarze częstokroć są tak podli, że kłamią, mając pełną świadomość tego, że kłamią albo piszą pewne rzeczy na zlecenie. Dlatego, że nie są panami swojej woli. Są pewnego rodzaju pacynkami. Jeżeli Państwo chcecie zobaczyć, jak to działa, albo działało, mam nadzieję, że mogę mówić w czasie przeszłym, choć pewien tego nie jestem, dlatego że ten układ, choć w tej chwili nie ma dostępu tak bezpośrednio do władzy, to przecież ci ludzie mają w rękach wiele innych postaci życia publicznego poprzez nacisk, poprzez szantaż, poprzez różne tak zwane haki, mają wciąż jeszcze olbrzymi wpływ na olbrzymie oddziaływanie na naszą obecną rzeczywistość, nawet na tą obecną rzeczywistość. To nie minęło, to jest historia, która wciąż trwa. Jeżeli Państwo chcecie zobaczyć, jak to działa, to jest wszystko napisane w książce Oficer. Proszę Państwa, nie powiedziałem tego, powinienem tutaj dodać takie zdanie łącznikowe. Po 7 latach, gdy nie mieliśmy żadnego kontaktu, ja i ten kolega z ABW, major Tomasz Budzyński, porozmawialiśmy słowo do słowa, rozmowa do rozmowy, my dwaj gdzieś tam bardzo mocno <coughs> przetrąceni przez życie, którzy <clears throat> gdzieś tam kiedyś stanęli oko w oko ze śmiercią, mieli umrzeć, nie umarli. Połączyliśmy siły. Ja, dziennikarz śledczy z ponad 20-letnim dorobkiem, z bardzo trudnymi przejściami za sobą i on, major ABW, z kilkunastoletnim stażem, z równie trudnymi przejściami. Połączyliśmy te siły i od tamtej pory piszemy razem. Napisaliśmy 3 książki. Tomka nie ma na okładkach, ale chyba od tego roku już będzie. Nie chciał. Do tego momentu nie chciał, choć ja go namawiałem, żeby także widniał jako autor, ale mówił, że nie chce. Z jakichś tam powodów nie chciał. Natomiast zgodził się, by mówił o nim, że jest cichym współautorem. Myślę, że książki, które planujemy na ten rok, między innymi Niebezpieczne związki Sławomira Petelickiego, to już będzie z Tomkiem Budzyńskim na okładce. Proszę Państwa, tak więc jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę zobaczyć, jak to działało, Nie wiem, czy mogę mówić działało, czy działa, to jest to wszystko w książce Oficer. Książka Niebezpieczne związki Andrzeja Leppera, od której zacząłem. Ta książka, która miała premierę 23 listopada, a dla której wierzę, że wszystko co najciekawsze jest dopiero przed nami. To się okaże po moim przesłuchaniu w prokuraturze, które nastąpi 2 lutego. Proszę Państwa, Andrzej Lepper nie popełnił samobójstwa. Andrzej Lepper był człowiekiem, który miał wiele tajemnic, który rzeczywiście zawiązał te niebezpieczne związki, wszedł w nie bardzo głęboko. Wydawało mu się, że ma nad tym kontrolę. Wydawało mu się, że do pewnego stopnia nad tym panuje, ale nad tym się nie da zapanować. Jeżeli ktoś przekroczy cienką czerwoną linię, to tak naprawdę potem bardzo ciężko, to jest praktycznie nierealne wyjść z czegoś takiego, z takiej matni. Skąd nasza i moja i Tomka wiedza, Tomka Budzyńskiego wiedza o niebezpiecznych związkach Andrzeja Leppera, wiedza na tyle ciekawa, że prokuratura zmierza do wszczęcia śledztwa na nowo w tej sprawie, bo przecież temu służy moje przesłuchanie w prokuraturze. Proszę Państwa, spróbuję powiedzieć to na okrągło, żeby nie zepsuć tej pracy, którą wykonaliśmy razem z Tomkiem, żeby ona rzeczywiście przysłużyła się czemuś dobremu, nie tylko książce, ale pewnym działaniom, które wierzę w to nastąpią. Ale muszę to mówić na okrągło także dlatego, bo nie chcę narazić mojego kolegi na kolejne bardzo poważne problemy w sytuacji, gdy już go raz naraziłem. Andrzej Lepper bardzo często jeździł na Ukrainę, nad takie jezioro Świteź. Jest oczywiście jezioro Świteź na Białorusi, bardziej znane, opiewane w poezji. Jest także na Ukrainie. Mniej znane, Ukraińcy mówią na nie Świteź lub Świtaź. Nad to jezioro bardzo często jeździł Andrzej Lepper. Wydawało mu się naiwnie, że gdy jest z dala od oczu bliskich i od oczu wścibskich polskich dziennikarzy, to może się czuć bezpiecznie i zachowywać bardzo swobodnie, tak to delikatnie ujmuję. Jaką trzeba było mieć naiwność, by tak sądzić? Wszystkie te spotkania, kontakty, balia to jest standard w warunkach ukraińskiej gościnności, tak to delikatnie ujmuję. Państwo wiecie, co chcę powiedzieć. Było monitorowane przez SBU, czyli Służbę Bezpieczeństwa Ukrainy, i FSB, czyli <clears throat> Federalną Służbę Bezpieczeństwa Rosji. Te dwie służby wymieniam w jednym ciągu, co może się Państwu wydać dziwne, przecież te kraje dzisiaj są zwaśnione. Ale pamiętajcie Państwo o tym, że dzisiejsi oficerowie SBU i FSB w przeszłości tworzyli jedne służby, GRU albo KGB. To są często koledzy z dawnych lat, których łączy wspólna przeszłość, a także wspólne interesy.
Innymi słowy, chcę Państwu powiedzieć, że wojna wojną, żołnierze walczący na froncie to jedno, a koledzy z dawnych służb, których łączy wiele interesów i wiele tajemnic, to zupełnie co innego. Żeby Państwu podać to na jednym przykładzie, kilka lat temu szef Służby Bezpieczeństwa Ukrainy pojechał do Moskwy, przekazał tam wszystkie tajemnice, całą agenturę SBU, przekazał w ręce FSB i w ciągu jednego dnia z szefa SBU został generałem FSB. Ta symbioza była i jest. Służby ukraińskie i rosyjskie do spółki monitorowały działania, spotkania i te takie bardzo swobodne zachowania działaczy samoobrony na Ukrainie. To był początek tych haków, tych szantaży, którym później Andrzej Lepper był poddawany. Sam początek. Bo oczywiście zbieranie takich materiałów nie jest tak, że ono nie służy niczemu, że jest to sztuka dla sztuki. To byłoby w języku służb największe marnotrawstwo. Jeżeli się takie materiały zbiera, no to one potem prawie zawsze są źródłem nacisku. Od tego zaczęły się te niebezpieczne związki Andrzeja Leppera z ludźmi z SBU i z ludźmi FSB. Skąd wiedział o tym Tomek Budzyński? I tu powiem na okrągło, ze względu na to, co powiedziałem Państwu wcześniej, by nie narażać mojego kolegi i nie popsuć tej pracy, którą wspólnie wykonaliśmy. Jeżeli Państwo weźmiecie pod uwagę, że mojemu koledze z ABW podlegała nie tylko kontrola kontrwywiadowcza na terenie Polski, ale także tak zwany płytki wywiad na terenie Ukrainy i Białorusi, płytki wywiad dotyczący także spotkań polskich polityków, którzy spotykali się w takich półprywatnych relacjach z innymi ludźmi na Ukrainie i Białorusi. Jeżeli Państwo dodacie ten element do tego, co powiedziałem 5 minut wcześniej czy 10 minut wcześniej, o tym, jak wygląda tajne przeszukanie, o tym, jak zakłada się podsłuchy, mikrokamery, w jaki sposób się monitoruje działania różnych osób w mieszkaniach, w biurach, w hotelach, dodajcie Państwo sobie te dwa elementy i dowiecie się, skąd jest nasza wiedza w tej książce. Ja nie muszę stawiać kropki nad i, bo jestem pewien, że Państwo zrozumieliście, co chciałem powiedzieć. Jednym słowem, ta nasza wiedza zawarta w tej książce, wiedza mojego kolegi Tomka Budzyńskiego, była wiedzą mniej więcej równą tej wiedzy, jaką Andrzej Lepper miał o sobie sam, a może nawet większą niż Andrzej Lepper miał o sobie sam. I ta wiedza jest w tej książce. To było pierwsze źródło naszych informacji. Było także drugie źródło. Tym drugim źródłem był nieżyjący lubelski adwokat, który się nazywał Petro Stech. W Polsce on się przedstawiał jako Piotr Stech, z pochodzenia Ukrainiec. W Polsce znał kolega, przyjaciel wielu polskich polityków z prawej i lewej strony sceny politycznej. Człowiek wielu talentów. Jego największym talentem było bardzo szybkie poznawanie wielu osób, skracanie dystansu. Człowiek, który był wcześniej oficerem radzieckiego, rosyjskiego specnazu. Proszę Państwa, tenże człowiek, Petro Stech, był drugim źródłem naszej informacji, które zawarliśmy w tej książce. Mówię był w czasie przeszłym, dlatego że człowiek ten w marcu 2016 roku został zamordowany.
Na 2 godziny przed spotkaniem, na którym miał nam ujawnić wiele kolejnych ciekawych rzeczy. Sporo ujawnił, ale pewnej części nie zdążył. Kim był Petro Stech? Był przedstawicielem na całą Polskę instytucji o bardzo ładnym brzmieniu, ale o bardzo brzydkim działaniu. Ta instytucja to Zakon Rycerzy Michała Archanioła. Jeżeli Państwo słyszycie taką nazwę, to myślicie sobie, że to są jacyś pobożni ludzie, którzy robią jakieś dobre rzeczy. Tak powinno być, ale tak nie jest. Zakon Rycerzy Michała Archanioła to instytucja założona przez oficerów SBU i FSB. Instytucja, jak wiele innych w Rosji i na Ukrainie, <clears throat> która ma tylko pozory działalności religijnej, altruistycznej czy charytatywnej. Służby specjalne rosyjskie i ukraińskie często zakładają takie instytucje, którym dają <clears throat> w nazwie jakiś pierwiastek religijny, ale w rzeczywistości instytucje te zajmują się działalnością wywiadowczą, szpiegowską. Taką działalnością zajmował i zajmuje się w Polsce Zakon Rycerzy Michała Archanioła. Jesteśmy pewni z Tomkiem, że w tej książce jest wiele informacji, które będą, są, mamy już takie informacje, czymś absolutnie nowym także dla polskich służb specjalnych. Wierzę w to, że na bazie tej książki ukrócona zostanie także działalność Zakonu Rycerzy Michała Archanioła. Proszę Państwa, Zakon Rycerzy Michała Archanioła założyło dwóch oficerów. Jeden z FSB, a drugi z SBU. Ten drugi to Nikoła Chinajło, z którym Andrzej Lepper był w bardzo bliskich relacjach. Poznał go nad jeziorem Świteź, tam gdzie dochodziło do tych pierwszych jego niebezpiecznych związków. Nikoła Chinajło był na tyle blisko Andrzeja